I teraz, i teraz powiem ci, że to jest śmieszne, ale prawdziwe. Połączyłem się z tobą, nie wiem, w ciągu, nie wiem, kurwa, dwóch minut, bo piję sobie, przepraszam, piwko sobie piję, najarałem sobie w kominku. Ale fajna. I nie masz nikogo?
Nie, je- jestem samiutka i mam ochotę, tak szczerze, od roku nie wskoczyłam na bolca i mam mega ochotę.
Na kutaska mojego? A to ja, a to ja przyjadę do ciebie.
Wyruchałbyś mnie w moją pupkę?
No raczej, kurwa, nie widziałem twojej pupki.
Ale powiedziałam pupkę, w cipkę też, ale w pupkę też ci odpowiada?
A pokażesz, a pokażesz mi?
Tak szczerze.
Bo znaczy, średnio lubię pupki, ale jak zechcesz.
Jak to średnio lubisz pupkę?
<laughs> Normalnie. A powiedz mi, jak masz na imię?
Normalnie?
Jak mam?
No Sylwia jestem.
Zaradzisz mi? Jeszcze raz?
Sylwia.
No, miło mi, Łukasz. Sylwia, a powiedz mi, i jesteś wolna, nie masz nikogo i tak, i tak wyszło, jak wyszło dzisiaj. Na fazie wyszłaś na tym.
No i tak sobie spontanicznie postanowiłam wejść.
No to tak jak ja. Na...
Ale to, a bo ty pierwszy raz tutaj wszedłeś, a ja tak jakiś trzeci raz.
No. No wczoraj byłem.
Same małolaty tu siedziały, wyzywały mnie.
Jeszcze raz?
E, miałem ochotę, tak się...
Ty, a wiesz, że ja myślałem, że to jest ściema z tym numerem? Ja się...
Dlaczego?
No ale słuchaj, ja powiem ci jedną rzecz. Eee, no, ja myślałem, że jak zadzwonię, to odbierze jakiś facet, nie? No bez kitu ci powiem.
Jaki kurwa facet? Nie rozumiem.
No nie wiem, no, no słuchaj, ja myślałem, że mnie ściemniasz.
No nie, ja wchodzę sobie na kamerki i chciałam porozmawiać z kimś i, i tak patrzę na ciebie i myślę, chuj, podam ci swój numer prywatny, ale ja, ale jak mi podasz mój numer prywatny gdzieś, to cię...
No to chodź na WhatsAppa. Ale szybko poszło, co? Nie, nie, ale po co mam to robić? Ja jestem chłopak normalny, bez przesady.
Normalnie?
I normalny jestem. Nikomu nie będę podawał bez przesady.
Ale... Ale mogę ci...
Ty, suczko.
O, właśnie to mi się podoba.
No.
A chciałbyś mnie spuścić na twarz?
Wszędzie bym się na ciebie spuścił.
Ale tak szczerze, na twarz czy na cycuszki?
Bo ty... No tak.
To bardzo ważne.
I wszędzie bym ci się spuszczał. I cipkę bym ci lizał.
Nie, tam gdzie lubisz. Powiedz tak szczerze.
No lu, no fajna jesteś dziewczyna, no.
Ale ty też jesteś taki zadbany.
Jarasz mnie. No to chodź, idziemy na WhatsAppa.
Czemu na WhatsAppa?
No, no nie wiem, no, po, no popiszemy, pogadamy. No, sko- <clears throat>
Ale ja wolałbym cię jeszcze troszeczkę dogłębniej poznać.
no to do, po, poznaj mnie. Na kutaskę mi siądziesz dzisiaj? Wiesz, jak mi maszynka stoi? Ale jest trochę, ty, ale jest to trochę czat zboczony, nie?
Ile tam? A mi się to bardzo podoba. Ja właśnie postanowiłam wejść tutaj, bo byłam napalona, tylko kurwa same dzieciaki tu były.
Tak? O ty. No to dobrze, no to chodź, no to chodź na WhatsAppa, no co?
A, a może właśnie nie?
Bożeż ty, suczko moja. A ja przyjadę tam kiedyś do ciebie.
O ty kurwo jebana. A jestem też wulgarna, przepraszam, że tak powiedziałam.
No. Cię wyrucham kiedyś. Przyjadę kiedyś do ciebie. I mówisz, a powiedz mi, A chcesz normalnie pogadać chwilę, czy no nie wiem, bo...
Wszystko przed tobą. No przecież teraz rozmawiamy. O chuj ci chodzi?
Wiem, wiem, wiem. <laughs> Ty suczko, a ile masz wzrostu, suczko?
Nie jestem malutka.
No to dobrze. Ja mam sto dziewięćdziesiąt.
Met... No i widzisz, mam metr sześćdziesiąt niecałe. No metr sześćdziesiąt osiem. No metr sześćdziesiąt jeden, no.
I szpileczki?
No w szpilkach to troszeczkę więcej.
Ale w szpileczkach usiądziesz na kutaska?
A ty jesteś aż tak wysoki?
No. I kutasek też taki. No dobra, nieważne. Słuchaj, <laughs> ja...
Ale powiedz mi, ile masz centymetrów?
No. A kutaska?
Szmaciarzu?
Co mam centymetrów?
No centymetrów ile ma penisek?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Wiesz, że ja chyba nigdy nie mierzyłem?
A tak na oko?
No taki normalny. Oceń.
Normalny to tak dwanaście centymetrów?
Ta, nie wiem ile, no. Dla niektórych jest, dla niektórych dziewczyn jest duży, dla niektórych mały. Normalny, no nie wiem, jak to mam ci powiedzieć.
No ale różdżka najważniejsza jest tak, jak jest używana, tak?
<laughs> Ty Różczko, a ty jesteś zajebista dziewczyna, przepraszam, to nie? Wiesz co, się ten... Ja jestem tak, ja ci mam jedną rzecz.
Ej, nie przepraszaj, bo ja wolę być dominowana, tak? Mów do mnie, ty szmato jebana.
Aha, czyli... No jesteś szmatą.
Nie przepraszaj mnie.
A ja przyjadę tam do ciebie, szmato.
O.
Może nie ten weekend, ale za tydzień.
Ale lubisz dominować?
Znaczy, nie wiem, ja wszystko lubię ogólnie.
Czyli to zależy od nastroju, jak to wygląda aktualnie?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, wiesz co? Ja ogólnie powiem ci jedną rzecz, ja jestem w szoku ogólnie, nie? Że normalnie, ja nie wiem ile tam byłem, dwie minuty? I, a ja chcę, wiesz co jest najciekawsze? Że ja chcę cię poznać bliżej.
A ty naprawdę masz metr dziewięćdziesiąt?
No tak.
Pierdolisz.
No, duży jestem chłopak. I no i co?
A to, ale to, to ile masz centymetrowego penisa?
No nie wiem, chcesz go zobaczyć dzisiaj?
No, ja sobie w sumie na tym twoim numerze to jest tu twój WhatsApp, tak?
No, chodź na WhatsAppa.
Nie, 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 nie.
Skarbeczku, no chodź.
Ja nie chcę, chciałabym z tobą rozmawiać i wtedy możemy o tym...
No to rozmawiaj, ale na WhatsAppie też możemy rozmawiać. Ja ci powiem jedną rzecz. Eee, ten. Ja kurwa jestem w szoku, bo ja dwie minuty i znalazłem taką zajebistą dziewczynę jak ty. Nie wiem, czy to jest kurwa przeznaczenie jakieś czy coś, ale kurwa jestem w szoku. Ja ci powiem jedną rzecz. Jak widziałem, jak tamtego, co nie? Ja myślałem, że to jest wałek jakiś, co nie? Że...
W sensie, że co?
Mogę ci... Słuchaj, powiem ci jedną rzecz, mogę?
No, proszę, proszę, słucham cię.
Ja myślałem, że to kurwa siedzi jakiś koleś, bo różnie bywa, co nie? Na jakichś innych portalach czy coś tam. Ja myślałem, że to jest kurwa normalnie filmik z tego, nie? Że ty jako dupeczka taka fajna jesteś postawiona przez kolesia, co nie? I wiesz, co miało być za chwilę?
A to... A to, a to ja jakoś dziesiąty raz jestem... To w ogóle jest możliwe?
Jeszcze raz?
Tak się w ogóle da?
Ale jeszcze raz powtórz.
Znaczy w sensie, że jak postawiony, bo ja, ja pier...
No nie wiem, no ja, wiesz co, bo ja kiedyś byłem na innym portalu jakimś, co nie? To są jakieś dziewczyny, a potem jest temat taki, że hajs wysłać się.
I przeważnie to jest facet, nie? Pod telefonem.
Co?
No, no, właśnie o to chodzi. Ja jestem w szoku.
Co, co, czy... Ja nie skumałam. Ja nie...
Ale wiesz, o co mi chodzi teraz?
Co? No nie, pierwszy raz o tym słyszę. To ko...
Ja nie mówię, że na tym, o, o, na tym, na tym, tym, na tym T V coś jest, kurwa, spotkaliśmy. Oj, wariacie, mogę do ciebie napisać na WhatsAppie?
Ale to... Ale ty zaintrygowałeś mnie z tym, żebym ja... Ale...
No właśnie, a wiesz, że jeszcze jest taki temat, że są też e, faceci podstawieni i kurwa hajs chcą od dziewczyn?
Ale to ja nie chcę żadnego hajsu, od razu to podkreślam.
No ja też nie chcę, tylko ci uważam.
Ja po prostu miałem ochotę się poznać, porozmawiać, a może nawet na seks, tak?
Na mnie masz ochotę. Ale przez telefon na seks?
No między innymi, ale to...
Bo wiesz, że ja dzisiaj do ciebie nie przyjadę.
Ale, ale ja mówię, że chodzi mi o to, że ja, ja nie chcę żadnych pieniędzy, rozumiesz?
Nie, ja powiem... Nie, no okej, no tylko ci mówię, żebyś uważała czasem na takich czatach. Bo ja jestem od ciebie parę lat starszy. Przypomnij mi, ile ty masz lat? trzydzieści?
trzydzieści trzy mam, dziewięć dwa rocznik jestem.
O kurwa, to ja mam tej... A wiesz, że ja to jestem od ciebie dychę starszy?
No i... No i, no i gdzie, no i gdzie minusy?
Cofcio? Przyjadę. No nie ma, ja do ciebie przyjadę niedługo, to znaczy do tej Gdyni, Gdańska, gdzie ty mówisz?
Do Gdańska, no.
A ty, a potem ty do mnie przyjeżdżasz i się bzykamy przy kominku, którym najera.
A tak szczerze, jeżeli chodzi o takie perwersje,
No. No. Ja też lubię dużo rzeczy.
co, co lubisz?
Co ci? No wszystko lubię.
Spuściłbyś mi się na twarz?
Wszystko ci się spuszczę, gdzie będziesz chciała.
Nie, ale nie pierdol, tak szczerze.
No wszystko lubię. Ja ostatnio, ja ci przepraszam ciebie, Sylwia.
Ale nie możesz powiedzieć, że wszystko lubisz, bo na przykład miałabym perwersję, żebyś zrobił pissing mi na cycuszki, to byś tego nie zrobił.
No, dupkę lubię, dupkę lubię. Słuchaj, cicho. Jeszcze raz?
Na przykład, żebyś mi zrobił pissing na cycki, to byś tego nie zrobił. No tak po prostu.
A pissing to znaczy po mojemu co to jest?
No, że wysiusiałbyś mi się na cycki. No ja tego nie lubię, a...
Nie, no bez przesady.
No, no i właśnie widzisz, no, no to...
No bez hardkoru takiego. Dupkę średnio lubię. Ja ci powiem jedną rzecz. Ja ostatnio miałem dwudziestopięciolatkę przez pół roku i tyle w temacie.
Mhm.
No a ja mam czterdzieści, kurwa, w listopadzie mam czterdzieści trzy. I dalej chcesz mieć ze mną kontakt?
A gdzie minusy? No, tym bardziej starszy, tym bardziej doświadczony.
<laughs> Ty, i przyjedziesz, a przy, ty, a przyjedziesz do mnie tutaj?
A jak miałabym powiedzieć szczerze, to penis doświadczony.
No. No pewnie doświadczony, no. Młodą bzykałem, kurwa, ty, ale... A tak, tak lubisz normalnie nie wychodzić z łóżka.
Jeszcze raz proszę?
Może z łóżka nie wychodzisz? W sensie lubisz długo, parę razy.
Znaczy, ja osobiście myślę, że jakbyś nic nie fuknął, to będziesz miał dosyć, bo ci zajeżdżę kutasa.
No i bardzo dobrze. I będziesz siadać na mnie, tak? Tyle razy. Ile będę chciał.
Lubisz być dominowany, czy żebym, żebyś ty mnie zdominował?
Nie wiem. To chyba nie wiem, kurwa. Ja ci powiem średnio. To znaczy, nie umiem ci odpowiedzieć na ten temat, wiesz? Powiem ci...
Jak nie? Nie znasz swoich preferencji seksualnych? Lubisz być...
No nie wiem.
Czekaj.
No możesz...
Czekaj, ja muszę dać upust swoim emocjom.
Ty jesteś taką szmatą, że ktoś cię zdominuje.
Nie, ale...
Daj mi dokończyć, wąski. Ty wolałbyś, żebym...
A to, a lubisz wyzywać faceta?
Wąski, kurwa.
Ty, suko.
Wolałbyś, żebym ja cię zdominował jak szmatę, czy żebyś ty mnie zdominował?
Chyba raczej ja ciebie.
Jak to znaczy chyba?
No chyba, no e, ja ciebie będę dominował.
A, nie czuję pewności takiej w siebie. Słabiutko.
Czyli nie chcesz już dalej gadać?
Znaczy, nie o to chodzi, że nie chcę gadać, tylko mam, mam wrażenie, że nie jesteś na tyle pewny siebie, żebym, żebyś sprostał moim oczekiwaniom.
Fajna jesteś dupa, wiesz co, fajna jesteś dupeczka. Okej, no to co? Trzymaj się.
No to na.
Szkoda.
Elo.
Pa.
Ja pierdolę, ale pizda. Ej, Kahasan. Co myślisz? Ale kurwa lamus, nie? Ej, K H, no lamus, nie? No lamus, no. O lamus w chuj. Lamus w chuj. Ja lubię zdominować, tu ciągniesz, kurwa, za włosy, tu lecisz, kurwa, z tematem. Kurwa, co za lamus jeba.